Siemano ludziska, z tej strony Miki. A dzisiaj będzie taki dość, e, może nie tyle nietypowy, ale e, inny odcinek, bo dzisiaj, słuchajcie, będzie vlog, e, jak co będę bronował, ale będę bronował, żeby po prostu wzruszyć trochę pole. Ja sobie tylko poustawiam wszystkie. Dobra, będzie dobrze. Żeby wzruszyć pole, e, aby trochę obeschło, bo tutaj może teraz tego nie widać tak e, zbytnio bardzo, ale... Ale za kawałek jest po prostu mokro, a chcieliśmy siać jakoś niebawem i kurczę, pojawia się mały problem, no bo nie da rady siać, jak jest mokro, wiadomo, można utopić, a yy, chciałem trochę to wzruszyć, chociaż tą wierzchnią warstwę, yy, żeby, słuchajcie, zamknę szybę, żeby trochę to przeschło. Wiem, że, znaczy przynajmniej tak mi się wydaje i wolałbym jakimś drapakiem, po prostu takim drapaczem zwykłym przedrapać to. Yy, no po prostu tak, żeby to wzruszyć, tak naj, najzwykle, żeby... O kurwa. A może jednak nie będziemy tu wjeżdżać. Yy, znaczy powiem wam... Yy, kurwa, <laughs> nie wiem co wam powiem, ale chyba, chyba jednak to nie był najlepszy pomysł. Chyba tata miał rację, tatusiu, jakbyś to oglądał, to zwracam ci honor. Bo ogólnie tatuś mówił, że, że tutaj nie wjadę, a jak wjadę, to się po prostu zakopię i taki będzie finał. A ja powiedziałem, nie no co ty tata, ja się nie zakopię, przecież no ja jakbym się zakopał, no to jest to niemożliwe chyba, żebym się zakopał. Mm. Ale tak teraz, teraz tak jadę, to chyba jednak stwierdzam, że ja to kurwa jeszcze przez miesiąc nie wjadę. O Boże, jak tu wszystko jest mokre. Tutaj jest suszej trochę, tutaj trochę suszej, ale co to da? No, także y, chyba tata miał rację. A nie lubię, jak ktoś ma rację. A ja nie mam racji. Ale dobra, zobaczymy jeszcze. Chciałem to przyjechać, wiecie, no wzruszyć, żeby trochę to przeschło, przewiało, bo ładne słoneczko, wiaterek, więc to fajnie schnie, no ale jak ziemia jest zbita i tak dalej, no to, no to wiadomo, że to nie będzie schło, tak? No, y, więc tak trochę średnio. Ale no zobaczymy jeszcze, kurczę, no bo jak tego się nie wzruszy, tak, żeby to przeschło, no to nie wiem, kiedy tu wjadę z siewem, a to miał być zasiany owies. Powiem wam. To miał być zasiany owies, ale kurczę, powiem wam tak.
Zresztą, co ja wam powiem? Nic wam nie będę mówił. To co widać. Nie wiem, co tu będzie zasiane. Czy w ogóle coś się uda zasiać. Kurwa jego mać, za przeproszeniem. Ale ja nie sądziłem, że jest aż tak tragiczna sytuacja tutaj. Bo jedzie się i się zapada się, więc tutaj nawet uprawić tego nie da rady. I pojawia się problem. I to duży problem. Bo kiedy tu się wiedzie, i tak, melioracja jest, drenacja jest. Nawet zakładaliśmy sami y, węże, słuchajcie, takie po prostu te, no, takie te melioracyjne, żeby woda schodziła, ale no tak jeszcze nie było. Tak jeszcze nie było, muszę wam powiedzieć. Jeszcze nigdy Ferguson nie miał tak jak w tym roku. Ciężkawo. Pod względem mokrości. Chyba tylko szkoda kolejny ryć, tak prawdę mówiąc. Chyba tylko szkoda kolejny ryć. Jezus, niepotrzebnie podniosłem. I tam to samo będzie. Tutaj nawet, kurwa, na górce, żebym się zapadał. No takiego czegoś to ja jeszcze nie pamiętam, no ludzie. Co jest w tym roku tak mokro? To mi nie da nic, takie wzruszenie to gówno da. Taka prawda. Więc już możecie powstrzymać się od komentarzy, że Miki, ale gówno zrobiłeś tym jeżdżeniem. To wiem. Tata miał rację. A może trochę przeschnie, zobaczymy. Już brony na maksa chyba opuszczone, jak mogą być, żeby tylko coś robiły. Wzruszały, bo ogólnie takiego drapacza, jak mówiłem, nie mam. A brony są i tak już nieużywane tak naprawdę. Yy, więc tam jakoś mi, nie wiem, bardzo nie szkodzi, jakby tam coś się z nimi stało, bo teoretycznie chyba nie powinny brony tak dopychać, nie? Z siebie, w sensie tak, że, że aż rama na nich leży do gniata, no ale... No ale co zrobić? A nie wiem, czy coś to da. Okaże się. A może coś pomoże. Chociaż trochę. Może przeschnie przez to.
No, normalnie, wybaczcie, że mało mówię, ale... Ale no, no tak jakoś. <laughs> Jakoś tak wyszło. Takiego czegoś jeszcze nie miałem. Ja jestem w szoku, no ludzie. Wybaczcie, mi ktoś powie, a Miki gadasz, to to nie jest błoto. No, jak ktoś, wiadomo, no, ja do czynienia z błotem nie miałem tak naprawdę w życiu zbytnio dużo, no bo nie było tego błota, tak? Jakoś po prostu, no nie było. A dopiero to jest taki pierwszy rok, kiedy mogę tak, powiedzmy, coś z tym powalczyć, a powiem wam, że to nic przyjemnego tutaj z tego, co, z tego, co widzę. I naprawdę współczuję ludziom, jak mają błoto na polu, bo to jest porażka. No teraz trochę kolejny porżnę, ale muszę pozagarniać, bo tatuś zobaczy, że... Tatuś zobaczy, że tak porżnąłem, a nie zrobiłem nic. To wiecie, chociaż tak to trochę powłókuję, a no potem agregatem i tak to się jakoś tam zawali, ale... No, ale nie wiem, czy, czy to moja robota tutaj idzie na marne, czy, czy nie, no zobaczymy. Okaże się później, tak? Jeszcze przejadę tam na dół, to nawet nie wiem, czy jest sens wjeżdżać. Chociaż tą górkę, najwyżej zasieje się tyle, ile będzie się mogło, no co zrobić. Znaczy jeszcze czas w sumie jest siewem, nie? No, znaczy no owiec w sumie już można siać. Nawet bym rzekł, że powinno się zasiać, jak jest taka możliwość. No ale no, gdzie ja zasieję ten owiec? Jako tako coś idzie, no. Bo chcieliśmy to ogólnie w sobotę siać, tak? Yy, tą co teraz będzie, ale no taka sytuacja, że tata mówi, że jest za mokro, no to no... Ja mówię, no wiem, że jest mokro, no bo byłem na tym polu i było mokro faktycznie i mówię, no to trzeba by to wzruszyć. Tylko najgorzej, że... żeby się nie zakopać, bo problem może być z wyciągnięciem, w sensie no... Nie mam jak, musiałem po kogoś dzwonić. A tatuś powiedział wyraźnie, że jak się zakopiesz, to się wyciąga. A ja mówię... Mówię, no dobra. Niech będzie. Skoro tak mówi.
Nie wiem, czy też to daje. Powiem wam ludzie tak, po namyśle, po rozmowie z sąsiadem stwierdziłem, że jednak nie będę tutaj wjeżdżał nawet dalej, bo tutaj próbowałem dwa razy wjechać i, i nie ma sensu. Yy, nie ma sensu wjeżdżać. Yy, coś się chyba musiało stać z melioracją, mówię, bo nie wiem. Nie jest to możliwe, ale tu właśnie sąsiad mówił tak samo. Całe to jego pole też chciał orać pod ziemniaki, wszystko. No nie da rady, po prostu jest tak mokro, że no nie ma co wjeżdżać. I u mnie jest to samo, więc yy, kurczę, no problem i prawdopodobnie jest z melioracją. Yy, nie tego gdzieś się musiała zatkać, nie wiem, coś się zrobić, bo no po pierwsze żadnego roku nie było tak, jak teraz, że nie mogę wjechać, to w ogóle dziwne. Yy, a po drugie, no kurczę, no bez przesady, to gdzieś ta woda powinna schodzić jednak, tak jakieś ujście mieć. A tam normalnie w rowie źródełka wybijają, no więc kurczę, coś jest, coś jest nie tak. Ale jedno się cieszę, że Fergusonik sobie idzie. No raczej pełza się, powiedzmy. W takich warunkach to on jeszcze nie pracował nigdy i oby nie musiał nigdy pracować więcej w takim, w takim bagnie, naprawdę. Bo powiem wam, że zawsze myślałem, że ale to fajnie tak w takim, takim błocie jeździ, w ogóle spoko, nie? Ale powiem wam, że to, to nie jest fajne. Znaczy, no przynajmniej mi to jakoś nie, nie spodobało się. A zawsze pamiętam, mówię, o kurczę, ale ludzie mają fajnie, mają takie bagna, takie błota, to beka, bo tak kurczę błoto, to tak idzie fajnie ten ciągnik, nie? Ale co z tego, że może to i fajnie wygląda, jakby się nagrało tak z zewnątrz, może to i spoko yy, film by z tego był, ale jeżeli chodzi o części, od kuchni powiedzmy, czyli potem, żeby to uprawić, żeby zasiać, terminy wszystko gonią, to jest naprawdę mega porażka z tym. Yy, I nie ma w tym nic, ani nic naprawdę fajnego, ani śmiesznego, więc yy, powiem wam, że w tym roku zaczynam zupełnie inaczej patrzeć na to, jak właśnie ludzie mają ciężkie warunki w polach, bo no, bo doświadczyłem tego sam, tak, więc wiem jak to jak to wygląda. No widzicie, no może trochę te wzruszenie moje da, może, ale wiecie, no to mówię, kultywator by się przydał, jakiś taki, same tylko takie łapy. Yy, sąsiad mówi, że może mógłby brony pożyczyć, tak, takie ciężkie, ale co mi po tych bronach ciężkich, jak wezmę, jak kurczę nie wyjadę z nimi potem, tak? Wjadę i będzie koniec, więc yy, też kurczę nie ma co szaleć. Yy, no o agregacie nawet nie myślałem, bo to bez sensu by było.
Więc no kurczę, zostały mi tylko te bro... O kurczę, lewa coś spadła za bardzo, ale idzie. No i teraz właśnie, teraz niech mi ktoś powie, że ciągnik bez napędu, kurczę, że ciągnik nie potrzebuje napędu, tak? No niech mi tak ktoś tak powie. No ja nie wiem, przecież bez napędu to ja bym nawet tutaj nie miał co, po co przyjeżdżać. No nie oszukujmy się, ale... Ale no... O, halo, kamień. Halo, brona mi się... Brony mi się tam. Weźcie się, brony odhaczyć. Trzeba wyjść. Niech mi właśnie mówię, no bez napędu to by tutaj nic nie zrobił. Halo. A z napędem chociaż się wygrzebać można jeszcze jako tako. Raz by tu może i przejechał nawet, ale nie. W sensie raz by przejechał, może to agregatem nawet jakby chciał to uprawić, ale też nie ma sensu większego. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze przejedziemy tu z raz. Tak na pełnej. Żeby nie podnosić bron, żeby to trochę porównać, żeby trochę to to jako tako poszło, no bo wiecie, no jednak przydałoby się jakoś to trochę osuszyć. Zobaczymy jeszcze tutaj jak jest, jak sytuacja ma się na froncie, od strony tutaj, jak jechaliśmy. No tam jak widzimy, tam już wjechać zbytnio nie mogłem. Ale dobra, widzę, że to nie jest za ciekawie. Ale to jest tak śmiesznie, kurwa, że metr dosłownie się chlub wpada, jak nie powiem, nie? A za metr dalej jest normalnie dobre pole, ładne, bez żadnych mokrości. No po prostu to mnie... To mnie rozpierdziela. Jedziemy sobie do sąsiada. Tutaj nie ma nic zrobione, więc nie przeszkadza nam nawet tutaj, że tu trochę mokrzej, ale no tu jest sucho na szczęście, no. <laughs> Równo z miedzą, kurde. Heheszki. No dobra, tam dalej się nawet nie wpierdzielam, tylko jeszcze bym chciał tutaj tak trochę zobaczyć, jak tutaj sytuacja się ma. No tutaj powiedzmy, że jest dobrze, ale tutaj już uciekamy, bo już właśnie, już leci. A przejedziemy tak jeszcze. O, o. Trochę pomielimy w tym błocie, ale zobaczmy, jak dalej tutaj jest, w sensie bardziej w lewo. Tam jechaliśmy po prawej i widzicie, było ok. A tutaj w lewo już, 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 już siada, już siada lewa strona nam. Czyli mniej więcej dotąd, dotąd jest tak. Mamy ten środek, tam od miedzy jeszcze, kurwa. Zanim to obeschnie.
Powiem wam, zawiodłem się. Miałem w głębi duszy nadzieję, że tata się myli tak naprawdę i wcale nie jest tutaj aż tak mokro, że, żebym nie przejechał. No ale jednak tata miał rację. E, kto ma rację, stawia obiad i kolację. Więc tatuś stawia. E, tam nie będziemy wjeżdżać. Teraz tylko do tyłu, żeby wyjechał. Tam nawet nie chcę wjeżdżać. O, widzicie, co się dzieje z przodu. No po prostu koło wpada, rżnie się jak głupie i taki jest finał. Widzicie, no i weź teraz tutaj wjedź z agregatem, który waży kurwa ponad tonę i się wpierdol takie błoto albo coś, no. Nie wyobrażam sobie. Naprawdę. A zobaczmy tutaj, jak sytuacja się ma znowuż. Na dołku jest zasiane pszenżyto, jakby ktoś pytał. Z nawozami oczywiście tam nie było wjeżdżane, nawet nie było próbowane wjeżdżać, bo co by to dało, jak tutaj zobaczcie, tam woda się normalnie szerowkiem płynie, który wykopany jest. Więc to było bez sensu. Tutaj jest, no też mokrawo. Zresztą widać, jak koło lewa strona jak grzebie. Ale trochę tu można wzruszyć jeszcze. Pokombinować. No zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Przejdziemy jeszcze raz tutaj. Tak, żeby o. Tutaj przez środek, żeby trochę zawalić to i yy, tutaj wzruszyć bardziej w środku. Tutaj o. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Trochę mniej gazu. To też na pełnej gazu, powiem wam, czasami to nie ma co, bo i tak to nic nie daje. Spróbujmy trochę przybrać prawej, zobaczmy, jak tutaj jest. No tu jest git. Czy nie git, bo tutaj wjechać już nie chciałem nawet. A zobaczmy, jak tutaj jest. Czyli tu jest taka kurwa przegięcina, zobaczcie. Bo tutaj dalej już y, przejechałem, no może nie tyle normalnie, bo też tu lekko przysiadł, ale no lepiej już. To jest kamień, trzeba uważać, muszę go wyciągnąć kiedyś ogólnie. Znaczy no nie kiedyś, tylko jak będę uprawiał, to linkę go odkopać jeszcze pewnie trzeba będzie i wyciągnę go, bo taka pizda tu stoi na środku pola. Tak podczas orki jakoś nie wiem, jak, ale próbowałem w sumie, ale to i tak bym go nie wyciągnął, bo nie dałoby rady go wyciągnąć, bo do tyłu z wałami to bym nie pojechał przecież. O, dobra, przejedzie. O kurwa, zahaczam jego. Eee.
Podnieśmy brony, szkoda walić w kamień. Nie będę aż tak bezwzględny dla nich. Dobra. I ogień. No tu będzie teraz twardo. Czy nie będzie twardo? O kurde. A, dobra, ja już wiem. Tu było twardo z jednej tylko prostej rzeczy. Że tutaj chyba kiedyś ciągnikiem jechałem i wtedy się to ubiło i mogłem przejechać, bo jechałem po śladach. A jak wjechałem, zjechałem ze śladów, to od razu zacząłem zapadać się, więc kurde, nie fajnie, ja już myślałem, że... E, wcale prawie zębów w tych bronach nie ma, tak patrzę. Pierdziele, nie jadę. No jeszcze zaraz tutaj tak przejadę i zmykam, nie będę się tu bawił w tym błocie, bo to zabawa kurczę taka, że... że jak nie zabawa. Taka niefajna bym rzekł. Ale zobaczcie, jak to wszystko się maśli, ale kurde, żeby to, żeby to moje teraz jeżdżenie coś jeszcze dało, to będzie zarąbiście. Bym się cieszył, jakby chociaż trochę to obeschło czy coś. A jeszcze zobaczę z jednej strony, z tej strony jak jest, dokąd tu mogę wjechać. O, wertepy w poprzek, bo wołowane było ogólnie. Yy, ktoś powie, że niepotrzebnie, no ja też wiem niepotrzebnie, bo było wołowane na zimę, bo myślałem, że na całym polu będzie zboże po prostu zimowe, a się okazało, że tylko na połowie było, więc yy, no już dowiedziałem się po fakcie, więc trochę tak lipa. No ale co zrobić? Ale uuu, kobito mówię. Kobito. Zobaczcie. Ale zobaczymy, jak daleko tutaj sytuacja wygląda. Mm. Powiem wam, że no, nie nie będę mówił to, co widać. Jest. Wjeżdżamy jeszcze raz tutaj, żeby to zagarnąć. To w tamtą będzie jeszcze tylko gorzej, podejrzewam. Nie.
Jeszcze tylko zdjęcie muszę pierdzielnąć, jakieś na miniaturkę, powiem wam, i spierdzielamy stąd. Więc ja wam dziękuję za uwagę, za oglądanie, chociaż tutaj bardziej było moje żalenie. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych vlogach. Mam nadzieję, że już w lepszych warunkach.